Dajesz, Marcin! Pracuj, pracuj! Idziesz, idziesz! Rozpychaj mu nogi, nogę do maty! Rozpychaj mu, otwiera, rozpychaj mu, idź! Idziesz, idziesz, idziesz na niego! Nie kładź się, na niego! Tyłkiem na niego, siadaj! Cała masa ciała na niego! Do tyłu, plecy do tyłu! Wyciągaj rękę wyciągaj! Idziesz na niego, cały czas na niego, na niego! Wychodź nogą! Trzymasz, balansuj, nie da się przerzucić. Odwrotny się nie liczy chyba.
Trzymaj.
Dobra, trzymaj, trzymaj, boczna, trzymaj. Trzymaj, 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 tak. Kontrola. Kontrola, cały czas kontrola.
Prawym barkiem. Prawym barkiem na głowę, tak jest. Trzymaj, kontroluj, nie daj się patrzeć tam za nogi, kontroluj, kontroluj. Nisko, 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 lewy barkiem.
Dobrze. Znaczy dla mnie nie dobrze, ale dla niego na razie dobrze.
Duś go, duś go tym barkiem.
Przegrałem jednym moim punktem, nie? Awantażem.
Ten lewy barkiem niżej trochę.
Co, dobra.
Nie dosiadaj, nie dosiadaj.
Trzymaj go, na niego masa, masa na niego. Na niego. Prawym barkiem na niego, nakręcaj go. Nakręcaj go dalej.
Powoli, powoli, rozłóż się, rozłóż się.
Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, do przodu, pchaj, pchaj, pchaj.
Dalej, do góry.
Wykręcaj się, wykręcaj się na niego, dobrze, dobrze, trzymaj. Prawa noga do tyłu, prawa noga do tyłu.
Dalej.
Noga do tyłu i na kolana. Nie daj mu w gardę.
Jedzie dalej, dalej, dalej. Zapinaj, zapinaj tego trójkąta, zapinaj nogi, zapinaj nogi.
Zapnij nogi. Jest, Jest.
Dobrze. Dobrze.